Siema widzowie, jestem Bartix Boss717. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nowego zadymiarza o nazwie Lola. Także zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nic was nie ominęło. Także w następnym odcinku pewnie będzie ten opening. Miał być w tym odcinku, ale będzie w następnym. Bo teraz odbierzemy sobie najważniejszego zadymiarza Lolę. Także odbieramy. No i proszę Państwa, mamy Lolę. Nowy zadymiarz Lola. Chromatyczny 9 z 9. Także spoko widzowie. Zaraz sobie przetestujemy ją. Ale pamiętajcie widzowie, że cel subskrypcji to ile widzowie? Ile? 15, właśnie. Mamy nowe zadanko do Loli. 15 ma wygrać. Wygraj bitwy 15 z Lolą. Za 1000. Dobra widzowie. Mamy nowego zadymiarza Lolę. Moim zdaniem jest kozacka. Zagrajmy sobie z solówą. Także spoko.
Roll out the red carpet.
Jest mega, mega widzowie jest.
Hola, darling.
Jak dla mnie mi się mega podoba.
Don't you know who I am?
Widzowie, wygramy to na pewno. Zostawiajcie łapki w górę.
Say hello to my little friend.
Właśnie to jest ten ult fajny. Także, o, jak strzelamy tam, gdzie ja strzelam, to ten ult też strzela. Ten taki mój drugi jakby spoko.
Sometimes a lady has to be the
Dobra, widzowie. I wielkie starcie. <clears throat> Także wygrana. To na 200%.
No i widzowie, wygrana. Także dzięki, że zostawiliście łapkę w górę. Bo na pewno to zrobiliście, jak wygraliśmy.
Hola, darling.
Na 100%. Ale myślę, że zostawiliście tak naprawdę. Jakby co, mój klub się nazywa Bartix Boss. Ma taką czerwoną koronkę. I wpadajcie na mój kanał Bartix Boss 717 i subskrybujcie. Taki jest opis. Jeżeli macie więcej niż 1000 pucharków, możecie dołączyć. Także wpadajcie. No. A ja już się z wami, widzowie, żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Zostawcie łapkę w górę. No i tyle, widzowie. Także naura.